Cześć! Witam Cię na kanale Agata i Darko. Dzisiaj kolejny materiał z serii numerologicznej. Będę mówić o numerologicznej trójce, a więc jeżeli jesteś zainteresowany, to zapraszam do oglądania. Tak jak we wcześniejszych materiałach mówiłam o archetypowej jedynce i archetypowej dwójce, tak dzisiaj również chcę się skupić i opowiedzieć o tej czystej energii wibracji trzy. Tak jak również wcześniej wspominałam, na portret człowieka, numerologiczny portret człowieka składa się wiele wibracji, więc jeżeli postawilibyśmy teraz dwie osoby, które z drogi życia są na przykład właśnie trójką, to pomimo, że są, mają tą samą wibrację główną, będą się od siebie bardzo różnić, ponieważ urodziły się innego dnia, innego miesiąca. Ta trójka u nich będzie zupełnie inaczej, po prostu w zupełnie innym natężeniu, zupełnie inaczej będzie wibrować. Dlatego ja dzisiaj mówię o archetypach. Także jeżeli urodziłeś się w marcu lub w grudniu, jeżeli urodziłeś się w dniu trzecim, w dwunastym, dwudziestym pierwszym lub trzydziestym, jeżeli Twój klucz wcielenia to po zsumowaniu, czyli dzień plus miesiąc urodzenia po zsumowaniu to trójka, lub jeżeli Twoja wibracja główna, inaczej też zwana drogą życia, to trójka, to masz w swoim portrecie jakieś jakości trójki i zależnie od tego, jakie masz jeszcze dodatkowe wibracje, będzie, to, będą, będzie ona po prostu bardziej lub mniej widoczna. Natomiast masz te jakości w swoim portrecie, więc yy, warto zobaczyć, yy, co ta trójka ze sobą niesie, jakie niesie informacje. Trójka powstaje dzięki połączeniu jedynki i dwójki, to znaczy będzie miała te, trochę jakości jedynki, czyli będzie potrafiła skupić się na sobie, będzie potrafiła być liderem i przewodzić innymi, będzie miała coś takiego, że będzie chciała świecić i stać na piedestale i będzie potrafiła wyjść z, pomysł, z pomysłami po prostu na, przed szereg oraz będzie miała jakieś jakości dwójki, to znaczy ona niesie w sobie ogrom miłości, ogrom potencjał miłości, umiejętność nawiązywania kontaktów z innymi i chęć w ogóle bycia z innymi i, i bycia dla innych. Trójka to jest um, czas, przestrzeń i materia oraz jest to ciało, duch i umysł, jeżeli chodzi o duchowość, czyli Trójca Święta. Trójka to jest w ogóle wielowymiarowość, to znaczy te osoby, które mają mm, wpis trójki w sobie, potrafią dostosować się do każdej sytuacji. One są bardzo elastyczne. Trójka to jest lekkość, to jest e, zabawa, to jest e, no w ogóle uśmiech, to jest taka bardzo delikatna, radosna, to jest radość, to jest taka radosna energia. Mówi się, że trójka niesie światło, to że to są osoby, które niesą, niosą światło. E, to są osoby, które zarażają swoim optymizmem, potrafią podnieść na duchu I po prostu zaraża ją też uśmiechem. Trójka wie, że przyszła tutaj na ten świat po to, aby czerpać z życia całymi garściami, aby po prostu cieszyć się i łapać każdą chwilę. Oczywiście to nie jest tak, że ona cały czas chodzi uśmiechnięta i że nigdy nie ma problemów. Natomiast bo ona zdaje sobie doskonale z tego sprawę, że życie nie jest cały czas usłane różami. Natomiast wie, że nie ma sensu płakać nad rozlanym mlekiem, nie ma sensu denerwować się i po prostu trzeba działać, żeby móc potem dalej znowu się bawić. No bo po to przyszła trójka, żeby się bawić. Trójka to jest towarzyskość. Numerologiczne trójki są bardzo towarzyskie, one potrzebują drugiego człowieka do tego, aby być spełnionym, aby być szczęśliwym i nawet powiedziałabym, że nie jednego człowieka, ale całej garści ludzi. Numerologiczna trójka czuje się w swoim żywiole, kiedy jest otoczona ludźmi i najlepiej, jeżeli ci ludzie ją słuchają, kiedy ona jest w centrum zainteresowania, kiedy może porozmawiać, a wręcz powiedziałabym poplotkować, pogadać na różne tematy. I ważne jest dla niej to, aby właśnie mogła się wyrażać. Trójka to jest właśnie ekspresja, to jest komunikacja. Bardzo ważne dla trójki jest to, aby potrafiła, miała okazję i możliwość, aby się wyrażać w jakikolwiek sposób, to znaczy, aby móc się wy-, właśnie wygadać, żeby móc porozmawiać, żeby się móc wyrazić artystycznie, ponieważ trójka to, to są również ogromne um, umiejętności i w ogóle takie dary artystyczne, które to jakość e, trójki niesie. Są to osoby, które są bardzo uzdolnione, zarówno jeżeli chodzi o malarstwo, o mm, muzykę, o tworzenie w ogóle jakichś tekstów, właśnie o pi- pisanie. No, każda po prostu dziedzina, jeżeli chodzi o, o sztuki piękne, jeżeli chodzi o muzykę, jeżeli chodzi o jakiekolwiek wyrażanie się artystyczne. Takie osoby mogą pisać bloga, takie osoby mogą tworzyć e, e, grafiki. To, to może być e, pisanie książki, to może być śpiewanie, tworzenie piosenek, no po prostu, nie wiem, wszystko, co sobie ktoś zamarzy, jeżeli chodzi o sferę artystyczną. Ważne w ogóle dla, dla trójki jest to, aby rozwijała się w jakimś kierunku, jeżeli chodzi o tworzenie, o wyrażanie właśnie, o tą swoją ekspresję. Jeżeli trójka nie wyraża się artystycznie, no to no po prostu będzie cierpieć. Gdzieś tam w głębi duszy ten potencjał będzie jej zmarnowany, więc jeżeli jesteś numerologiczną trójką i uważasz, że nie masz nic takiego w sobie, że nie odkryłaś jeszcze tej takiej mm, zdolności artystycznej, no to polecam Ci, żeby właśnie spróbować i odkryć coś krok po kroku.
bo zapewniam Cię, że masz ogromne dary. Jeżeli chodzi o numerologiczną trójkę i właśnie to o te dary, to często może być tak, że one mogą być zablokowane na poziomie właśnie dzieciństwa. I mogę tutaj podpowiedzieć tak bardzo krótko, że jeżeli masz dwunastkę, jeżeli Twoja podwibracja to dwunastka, albo masz w ogóle dwunastkę w swoim portrecie, podwibrację dwanaście, no to bardzo możliwe, że te dary, o których nie wiesz jeszcze albo nie chcesz uwierzyć, że je masz, to są właśnie zablokowane przez tą dwunastkę, więc warto je po prostu gdzieś tam sięgnąć po nie i, i zacząć z tym pracować, bo tutaj jest ogromny potencjał właśnie twórczy. Um, tak jak mówiłam, właśnie trójka to też jest energia takiej komunikacji. Trójka musi się wyrażać, musi mieć wokół siebie ludzi, musi błyszczeć, więc trójka też świetnie sprawdzi się jako na przykład dziennikarz, czy też na przykład jako gwiazdy lub w dzisiejszych czasach można powiedzieć influencerzy. Trójka ma w sobie odwagę i ona też właśnie ma taką chęć pokazywania siebie i no wyrażania się po prostu, tak jak wcześniej mówiłam, ta chęć wyrażenia siebie i pokazania siebie światu. To też nie wychodzi z takiego swoje, wiecie, to też nie wychodzi z ego, że to nie jest takie, to nie jest nachalne, to jest, um, to jest taka um, po prostu wewnętrzna potrzeba pokazania się światu. Numerologiczna trójka to też jest, jest piękno. Właśnie trójki potrafią z, zachwycić się e, kwiatkiem, który rośnie gdzieś po prostu na polu. E, potrafią wzdychać do gwiazd. Trójki e, mm, interesują się też właśnie sztuką. Ale również trójka, jeżeli chodzi o piękno, zwraca uwagę na piękno zewnętrzne, na ubiór, na stylizację, na, no, na, no w ogóle ogólnie na całą aparycję człowieka i zarówno swoją, i za, jak i innych ludzi. Trójka lubi otaczać się wśród pięknych ludzi i pięknych rzeczy. I jeżeli o to chodzi, no to trójki mają tutaj też taką zaletę, tej swojej charyzmie i tej pozytywnej energii. Trójki starzeją się bardzo wolno. I zazwyczaj trójki mają coś takiego w sobie, że mm, mają to coś, to znaczy one są piękne, po prostu nawet jeżeli nie, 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 nie chodzi tylko o piękno takie zewnętrzne, wiecie, że piękna twarz, ale mają tą taką piękną energię w sobie, że zwracają bardzo uwagę płci przeciwnej i są atrakcyjne fizycznie zarówno jak i energetycznie. Trójki mają też coś takiego w sobie, że są czarujące. One potrafią oczarować otoczenie. Jeżeli chodzi o głos, to trójki też bardzo często mają bardzo miły głos, który również nadaje się właśnie do wyrażania się, jeżeli chodzi o jakieś sprawy artystyczne, jeżeli chodzi o właśnie śpiewanie, czy, czy nagrywanie głosu, czy w ogóle bycie aktorem. Jeżeli chodzi o związki, to trójka to jest wibracja bardzo kochliwa i ona ma też coś takiego w sobie, że ona nie do końca czasami potrafi sprecyzować, czego ona potrzebuje od partnera, ponieważ jest wibracją zmienną. Jeżeli chodzi o te ogólne wibracje, to tak jak już wcześniej wspominałam, trójka jest bardzo towarzyska, ceni sobie właśnie spokój w takim kontekście, żeby nie było jakichś wojen, nie było kłótni między jej najbliższymi. Natomiast jest to też taka wibracja bardzo altruistyczna. Ona mm, chce nieść pomoc i ona jest bardzo wrażliwa na krzywdę drugiego człowieka. Jest też to wibracja bardzo hojna. Jeżeli chodzi o sferę zawodową, to tak jak wcześniej mówiłam, trójka ma wszechstronne zdolności i ona się może odnaleźć wszędzie, tak naprawdę gdzie tylko zapragnie. Dodatkowo trójka ma coś takiego w sobie, że ona bardzo, bardzo szybko się uczy, chyba najszybciej z każdej wibracji, więc ona jej bardzo mało czasu potrze- potrzebuje, trójka bardzo mało czasu potrzebuje do tego, aby właśnie przyswoić jakieś informacje, żeby się czegoś nauczyć i ona uczy się wszystkiego, tak naprawdę z każdej dziedziny. Ona lubi ruch i zmianę, więc najważniejsze dla trójki będzie to, aby pracowała w jakimś takim twórczym miejscu, żeby ta praca była twórcza, żeby, te, żeby też był ruch, żeby była jakaś zmiana, żeby to nie było siedzenie w jednym miejscu i przepisywanie jakichś papierków, tylko żeby to było właśnie coś takiego bardziej artystycznego, coś twórczego. No jak już tu mówię o artyzmie, no to mm, świetnie trójka sprawdzi się jako artysta w każdej dziedzinie tak naprawdę. Tak jak już wcześniej wspominałam. E, trójka ma też takie coś w sobie, że ona potrafi dopasowywać się pod rozmówcę, to znaczy ona potrafi tworzyć takie zdania pod poziom po prostu danej osoby, więc ona świetnie też sprawdzi się jako handlowiec, jako sprzedawca, e, świetnie sprawdzi się jako aktor, e, ale tak naprawdę gdzie tylko trójka będzie chciała, to odnajdzie swoją drogę, bo drzwi dla niej są otwarte wszędzie. Natomiast warto, żeby właśnie ta praca była twórcza i nie była monotonna. Wolę mówić o tych pozytywnych aspektach wibracji, natomiast wiadomo, że mm, każda wibracja ma swoje plusy i minusy. Jeżeli trójka nad sobą nie pracuje, to może być bardzo zablokowana i te wszystkie jej dary, które w sobie ma, będą szły po prostu w tą negatywną stronę, więc wtedy powinna wystrzegać się próżności, lekkomyślności, zawiści, zazdrości. Powinna wystrzegać się też trwonienia czasu, trwonienia energii, trwonienia pieniędzy, próżności i lenistwa.
Jeżeli chodzi o takie największe wyzwania, jeżeli mówimy o trójce, to trójka, moim zdaniem największym wyzwaniem trójki jest to, aby skupić się na jednej rzeczy, na jednym pomyśle. Trójka ma mnóstwo pomysłów w sobie, jest to najbardziej płodny umysł, jeżeli chodzi um, o wibracje i tu jest bardzo ważne, żeby trójka skupiła się na jednej rzeczy, żeby ją zaczęła i zakończyła i dopiero później, żeby zabrała się za kolejną. Ponieważ trójki mają właśnie to do siebie, że one potrafią, one nie lubią nudy, one są bardzo zmienne i nie, nie potrafią często kończyć danego projektu, danej rzeczy i zabierają się za kolejny i tamten leży i jest niedokończony. Więc to jest moim zdaniem najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o trójki i właśnie to trwonienie czasu, bo patrzenie przez, na świat przez różowe okulary jest ok i to jest jak najbardziej moim zdaniem w porządku, natomiast tutaj może istnieć właśnie takie zagrożenie, że trójka po prostu będzie zbyt lekkomyślna i będzie trwonić czas i po prostu trwonić swoje dary. Także myślę, że to tyle na dzisiaj, że troszkę przybliżyłam tą e, wibrację trzy, jakże niesamowitą i uzdolnioną. E, życzę Wam wszystkiego dobrego. Rozwijajcie się artystycznie, e, pokazujcie się światu, inspirujcie e, i świećcie swoim światłem jak najmocniej, ale dbajcie też o siebie, żeby właśnie nie trwonić tej energii, żeby ona była dobrze spożytkowana. E, jeżeli ten film Ci się podobał, to zapraszam do zalajkowania, do subskrybowania. Zapraszam Cię również na cały portret numerologiczny, w którym pomogę Ci odkryć Twoje największe zalety. Sprawdzimy, czy masz jakieś blokady. Jeżeli jesteś tym zainteresowany, to oczywiście na dole dostaniesz informację, jak się ze mną skontaktować. W następnym materiale o numerologicznej czwórce. Do usłyszenia. Cześć!